Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Paulina Krakowska, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa P K O Banku Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dzisiaj porozmawiamy o tym, że ja chcę jechać na ferie. Chcę jechać sobie na ferie, nie tylko ja. I zastanawiam się, jakie pułapki mogą na mnie czyhać, to znaczy, gdzie ja mogę stracić pieniądze w taki sposób, w którym nie chciałbym tracić. No bo jak wydaję sobie pieniądze w sposób zaplanowany, to jest oczywiste. Najczęściej korzystam z Bookingu, czy bardzo często korzystam z Bookingu, nie tylko ja. Przykro mi, że wymieniałem tą nazwę, bo ją trochę reklamuję, ale myślę, że Booking nie potrzebuje reklamy. Wchodzę sobie, szukam i czy tam mogą czyhać na mnie jakieś pułapki?
Przede wszystkim może zacznijmy od zdania, że te pułapki czyhają na właśnie na tym etapie planowania podróży, więc fajnie tutaj zaczęliśmy i rzeczywiście też czyhają, mogą czyhać oczywiście na platformie Booking, ale zacznijmy jeszcze inaczej. Często mylimy fałszywe strony z Bookingiem, więc to jest pierwsza rzecz.
A jak, jak to mylimy?
Sprawdźmy.
Znaczy wpisuję booking kropka com i co się dzieje?
No właśnie, teraz warto zastanowić się, w jaki sposób to wpisujemy. Czy z przeglądarki i klikamy pierwszy wynik wyszukiwania, czy z jakiegoś linka, czy też wpisujemy prosto w, w ten pasek, gdzie wpisujemy adres strony. Bowiem jest masa fałszywych stron. One czasami mają żywotność kilku dni, potem są blokowane, natomiast wizualnie są łudząco podobne do tych prawdziwych. Co więcej, adres może zawierać w sobie nazwę Booking, tylko na przykład Booking um, płatności, Booking online, coś podobnego do tej prawdziwej nazwy.
Czyli są ludzie, którzy podszywają się pod Booking po to, żeby wyłudzić od nas pieniądze.
Tak, więc od tego może warto zacząć, że
A jak poznać prawdziwy Booking od nieprawdziwego? Albo jak poznać prawdziwą...
przede wszystkim tutaj jest fajna, prosta zasada. Sprawdzić adres strony W W W od początku do końca. Nie ma dwóch takich samych stron W W W. Oczywiście będą strony podobne, należące do oszustów, którzy chętnie podszywają się pod znane platformy i mogą zawierać sobie nazwę Booking, natomiast może być jedno o więcej, może być jakiś myślnik, nigdy będzie to to samo. Więc to pierwsza rzecz. Natomiast nie mamy wątpliwości, co można jeszcze zrobić. Można również kliknąć w znaczek graficzny po lewej stronie tej nazwy w w w. To mamy albo kółeczko, albo taki inny znaczek i sprawdzić certyfikat S S L, czyli do kogo...
Taka kłódeczka tu jest.
Tak. Ona sama w sobie, tak, sama w sobie nie znaczy, że strona jest bezpieczna, tylko że jest szyfrowana, ale jeżeli klikniemy tam w szczegóły, możemy sprawdzić, do kogo strona należy.
Widzę, widzę ją.
Czy należy to rzeczywiście do tego portalu, czy też do jakiejś innej, innego podmiotu, który nie jest nam znany i w ten sposób możemy porównać, czy wszystko się zgadza. I do tego gorąco zachęcam, no ponieważ tutaj chodzi po prostu o nasze dane i pieniądze, prawda? Zazwyczaj rezerwując hotel wpisujemy swoje poufne dane, imię, nazwisko, jakiś adres e-mail, a często już dokonujemy płatności. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz. Jesteśmy na prawdziwej platformie Booking. Czy jesteśmy bezpieczni zawsze i już nic nam nie grozi? Nie. Tutaj fajne zrobił ostatnio raport, takie omówienie K N F, bowiem opisał taki no, nowy schemat oszustwa, może bardziej popularny się teraz zrobił. Mianowicie te hotele na Bookingu mają swoje konta. I z tych kont często wysyłają nam wiadomości, prośby, różne rzeczy. I trzeba mieć na uwadze, że te konta mogą być skradzione. I ostatnio oszuści uaktywnili się. Najpierw wysyłają wiadomości do popularnych hoteli, z zainfekowanym załącznikiem. Jeśli powiedzmy pracownik takiego hotelu kliknie, no potrafi zainstalować program, który szpieguje i wykrada dane i w ten sposób uzyskują dostęp do platformy Booking. Co za tym idzie, co nam grozi? Jeśli jesteśmy klientami takiego hotelu, możemy dostać fałszywą wiadomość z konta tego hotelu z prośbą na przykład uaktualnij dane, uaktualnij dane karty płatniczej, dokonaj płatności. Więc pamiętajmy, że wiadomości i tak należy weryfikować. I jeśli ktoś nie rozumie do końca tego schematu, to porównam do czegoś, co chyba każdy kojarzy. Kradzież kont na Facebooku. Kto dzisiaj nie spotkał się z takim, taką wiadomością, prośba o kod blik od znajomego, okazuje się, że znajomy stracił konto. My niestety często się, to jesteśmy empatyczni, klikamy, generujemy kody klik, blik i klikamy. I tutaj jest podobnie. Sama platforma nie jest zainfekowana, ma fajne procedury komunikacji bezpieczeństwa, natomiast miejmy na uwadze, że jeżeli wiadomość może nas zaniepokoić, to znaczy nagle ktoś chce znowu, wysyła nam link, szczególnie tutaj chodzi o linki, tak? To albo zadzwońmy do tego hotelu, zweryfikujmy, skontaktujmy się ewentualnie z Bookingiem.
Czyli zawsze lepiej zadzwonić do hotelu, mimo wszystko, tak?
Jeżeli dostajemy dziwną wiadomość nietypową, to tak.
Jeżeli coś wzbudzi nasze, nasz niepokój.
I tutaj jak się proceder odbywa? Jeżeli to konto jest skradzione, dostajemy link. Link do fałszywej strony, która może być łudząco podobna do strony bookingu albo do szybkich płatności, bowiem ten oszust może prosić nas na przykład, żeby zapłacić już teraz za pobyt. A często hotele nie wymagają na tym etapie, bądź zaktualizować dane. Więc tutaj ta czujność musi być rzeczywiście na wodzy.
No dobrze, tylko Booking wymaga bardzo często, żeby zapłacić zaliczkę jakąś i wymaga, żeby zapłacić kartą.
Mhm.
Nie można płacić blikiem. Mhm. Jeszcze tam nie ma takiej opcji, przynajmniej nie zauważyłem. Jeżeli chcę płacić kartą, to chcą, żebym podał ten trzycyfrowy kod, który jest z tyłu karty, co zawsze wzbudza moje trochę takie, no, że czy ja powinienem zapłacić, czy bo jak oni się dowiedzą, to mogą mi ściągnąć więcej, czy nie.
Mhm. Mhm.
Czy tu też jest jakieś niebezpieczeństwo?
Słusznie, że tutaj jesteśmy czujni, natomiast jeżeli wszystko odbywa się przez prawdziwą platformę Booking, no to prawdopodobnie jesteśmy odsyłani do też prawdziwej platformy płatności. Natomiast zauważmy, jeżeli mamy...
A te dane nie mogą wyciec gdzieś jakoś?
Teoretycznie są przechowywane w takim miejscu, że nie powinny, ale były oczywiście takie sytuacje, dlatego należy mieć na uwadze to, gdzie wpisujemy. Natomiast co do zasady, jeżeli ta platforma jest prawdziwa, tutaj ryzyko oczywiście jest mniejsze. Bardziej obawiajmy się faktu, coś co często niestety ma miejsce, że my te pełne dane podamy na stronie, która wygląda łudząco podobnie do strony płatności, a nią nie jest. Jeżeli wszystko odbywa się przez Booking, jesteśmy prawidłowo przekierowani, nie odbywa się do jakiegoś dziwnego linka, to pewnie wszystko będzie ok. Natomiast tak jak mówiłam, jeżeli ktoś skradnie konto temu hotelowi i wyśle fałszywy link, to może też nas odesłać do fałszywej strony płatności. I tutaj ponownie warto zwrócić uwagę na adres strony. Oczywiście tyle jest tych pośredników, że pewnie nie pamiętamy wszystkich, prawda?
No właśnie, właśnie.
Ale możemy po prostu sobie sprawdzić w wyszukiwarce, czy taki podmiot istnieje. Dodatkowo znowu kliknąć w tą kłódeczkę czy znaczek, na kogo został wystawiony certyfikat S S L. I wtedy rzeczywiście możemy czuć się bezpieczniej.
Jestem sobie w hotelu, udało się, zarezerwowałem, nie oszukano mnie, zapłaciłem, jestem w hotelu, włączam komputer albo telefon komórkowy, korzystam z sieci, jestem gościem i korzystam z sieci otwartej Wi-Fi. To jest bezpieczne czy nie?
No teoretycznie nie. Otwarta sieć to jest po prostu też łatwy sposób, żeby przedostać się tam oszustom, tak? To pierwsza rzecz. Może...
A to znaczy w ogóle nie korzystać z Wi-Fi hotelowego, czy nie wiem, czy na lotnisku, czy...
Jeśli ktoś musi, bo na przykład jest w miejscu, gdzie ten nasz, nasza sieć komórkowa jest ograniczona, to przynajmniej nie dokonujmy wtedy istotnych rzeczy takich jak transakcje płatnicze, logowanie się do portali społecznościowych, na pocztę, bo tak jak powiedziałam, przez tą sieć łatwo się przedostać także oszustowi. Druga rzecz, to, że mamy nazwę hotel X Y Z czy też lotnisko, nie oznacza, że to na pewno jest ta sieć. Oszuści często tworzą własne sieci Wi-Fi i nazywają je tak samo, więc jeśli mamy jakąś możliwość, bo jesteśmy...
Czyli z boku w pokoju może siedzieć i czyhać oszust i czekać, aż się zaloguje, no.
Może. Może jest to rzadsze na pewno, jest to rzadsze, myślę, że teraz...
Ale czym ja, czy ja wtedy ryzykuję? No, że wejdę sobie na stronę, nie wiem, jakiegoś por-, portalu Salon dwadzieścia cztery i coś może mi się stać?
Jeżeli wpisuję poufne dane, to na pewno tak, bo jeżeli jesteśmy w sieci oszusta, który kontroluje to, co wpisujemy, to może kontrolować choćby poufne dane. Dlatego pamiętajmy,
A poufne dane to są jakie dane? Takie przy bankach tylko. Jak, nie tylko?
nie tylko, nie. Ja bym rozszerzyła ten zakres z całą pewnością, bo zauważmy, imię, nazwisko, PESEL, pełne dane osobowe, do czego nam dzisiaj służą?
No właśnie.
Na przykład, żeby wziąć dokładnie, dlatego tutaj, no nie nigdy, ale kiedy nie jest to konieczne, to się pilnujmy, tak?
Do wzięcia kredytu. Czyli nie wpisuj nigdy swojego PESEL-u. Ani...
Nie jest to konieczne przy standardowych transakcjach online, prawda? Zauważmy, wtedy albo płacimy kartą, no częściej też blikiem, też taka znana forma płatności. Wtedy, jeśli PESEL nie jest konieczny, nie wpisujmy. I bardzo e, ważna uwaga, która przemawia za tym, żeby jednak ograniczać się do tych sieci Wi-Fi. Dzisiaj w Unii Europejskiej ta sieć komórkowa jest nam łatwiej dostępna, tak? W tej taryfie mamy więcej dostępnych danych, dlatego jeśli nie musimy, nie korzystajmy, a przynajmniej w tych kluczowych momentach, jak dokonywanie transakcji płatniczych. No jeżeli jeszcze oczywiście jesteśmy poza krajami Unii, no to są też takie pakiety, które warto wykupić do tych takich rzeczy newralgicznych, a ja takie nazywam, kategoryzuję na pewno dokonywanie transakcji płatniczych.
Czyli wiemy już jedno, jeżeli jesteś gdzieś za granicą albo nawet w Polsce, chcesz zapłacić, to lepiej skorzystaj ze swojego telefonu, to lepiej skorzystaj z sieci komórkowej. Nawet wtedy możesz połączyć się z komputerem, dokonać transakcji na komputerze czy dzięki komputerowi, ale nie korzystaj lepiej z Wi-Fi na wszelki wypadek przy transakcjach bankowych. Strony to tam sobie, stro-, strony możesz sobie przejrzeć jakieś tam W W W, ale nie wpisuj.
Tak, na pewno jesteśmy bezpieczniejsi, natomiast mhm. może warto tutaj przemycić jeszcze jedną e, taką złotą radę. Podwójne e, uwierzytelnianie, czy też dwuetapowe logowanie. Nie wiem, czy każdy to kojarzy. Każdy, kto ma bankowość elektroniczną, na pewno to zna, bo to jest nic innego.
Mam to, wiem o co chodzi.
No właśnie, logowanie się poza czymś więcej niż hasło.
Banki to stosują i oczywiście to jest świetny sposób na zabezpieczenie kont. Zazwyczaj jeżeli te konta, um, ktoś nam przechwyci dostęp, to tylko przez naszą nieuwagę. Natomiast wzorujmy się na bankach i zauważmy, że dzisiaj poczty e-mail, serwisy społecznościowe też oferują tą funkcję i to na pewno jest fajny sposób do tego, żeby czuć się lepiej chronionym, ponieważ nawet jeśli ktoś przejmie nasze hasło przez jakąś nieuwagę, czy skorzystamy z urządzenia bodajże na przykład hotelowego, tak, i ktoś czy zobaczy stacjonarnie, czy jakoś ono zostanie zapisane, zawsze mamy ten drugi wektor, drugi czynnik. Zazwyczaj używamy albo kodu S M S, albo w aplikacji potwierdzamy, że my to my. I ja naprawdę do tego gorąco zachęcam. W każdym serwisie, który to oferuje, to mam. I był przykład, gdzie, gdzie spotkałam się z próbą zalogowania się. Pewien serwis często się z tym styka, więc naprawdę zachęcam do tego.
To jeszcze jedna rzecz. Jestem sobie na feriach, jeżdżę na nartach, chcę zapłacić na przykład za skipasy, mogę zapłacić telefonem, mogę zapłacić zegarkiem, czy płacąc telefonem, czy płacąc zegarkiem, czy jesteśmy bezpieczni, czy też ktoś może w jakiś sposób to wykorzystać.
Mhm. Tutaj zadałabym też pytaniem na pytanie, bym odpowiedziała, dlatego może inaczej. Czy czujemy się bezpieczni dokonując transakcji pewną sposobem płatności? Bo tutaj raczej chodzi o takie ogólne zasady. Jeśli wiemy, jak funkcjonuje płatność BLIK i, i pewne zasady stosujemy, to możemy czuć się bezpiecznie, podobnie z telefonem. E, Tutaj, jeżeli płacimy telefonem, to bardziej może istotne jest to, czy wiemy, komu płacimy, tak? Czy rzeczywiście ten terminal jest ok, czy ten sklep jest ok. Natomiast jeżeli ta forma płatności jest nam znana, to rzeczywiście jest to bezpieczna, bezpieczny sposób płatności. Pamiętajmy, jeżeli dokonujemy płatności telefonem, to jednak ten stacjonarny telefon mamy, tak? Więcej zagrożeń czyha na nas, jeśli dokonujemy płatności online zazwyczaj, bowiem nie weryfikujemy tych stron W W W. I na fałszywej stronie podajemy na przykład swoje wszystkie dane, czy do bankowości, czy też karty. Tutaj zazwyczaj e, tych oszustw jest mniej.
A czy te oszustwa, które kiedyś były bardzo popularne, nie wiem, czy teraz właśnie są, to tak będzie brzmiało pytanie, że mamy kartę i ta karta jest, działa zbliżeniowo, mamy ją gdzieś w spodniach na przykład, nie jest zabezpieczona przez specjalne wkładki w portfelu i ktoś przyjeżdża i te pięćdziesiąt złotych po pięćdziesiąt złotych nam wypłaca. To się jeszcze dzieje, czy
Całe szczęście już, już tego prawie nie ma. E, chyba dlatego odpowiedź jest taka, że e, oszustom jest łatwiej działać anonimowo w sieci. I tego rzeczywiście już teraz e, nie widać, nie słychać tego rodzaju e, reklamacji, zgłoszeń. Natomiast skoro mówimy dzisiaj o podróżach, to może zauważyłabym e, taką różnicę między Polską a innymi krajami. Polska jest dosyć nowoczesnym krajem płatności. Jeśli chodzi o transakcje kartowe, okazuje się, że jesteśmy w miarę bezpieczni. Natomiast zauważmy, jakie są zwyczaje w innych krajach i e, powinno nas zaniepokoić pewna rzecz. Na przykład jesteśmy w restauracji i kelner zabiera naszą kartę, by zapłacić. Na to się nie, na to się nie zgadzajmy.
nie, nie róbmy tego.
W Polsce się z tym nie spotkałam, natomiast w U S A podobno się to zdarza. Jest, tak, są, są tam in, zupełnie inne zasady, kultura e, płac, płatności, e, więc tego się pilnujemy.
Zdarza się, tak. Ale powiem pani, że jak byłem w U S A, to próbowałem zapłacić kartą na Manhattanie, mój bank się ze mną skontaktował natychmiast i powiedział, czy ja jestem w Stanach i czy jestem w Nowym Jorku, bo właśnie ktoś próbuje zapłacić moją kartą.
Aha. Mhm. No to jest jakiś plus też, plus, plus banku, tak, że był wrażliwy na to, że, że była inna lokalizacja, to można akurat to chwalić, moim zdaniem.
Także system działa, system działa.
Natomiast przy wyjeździe akurat do U S A, skoro już mówimy, warto zadzwonić do banku, zgłosić, że wyjeżdżam, żeby albo nie odrzuciło, albo na przykład stan, w Stanach zupełnie inaczej czasami się płaci. Te transakcje zbliżeniowe nie przechodzą, trzeba włożyć tą kartę, uruchomić, aktywować troszeczkę inna funkcja, więc warto zadzwonić do banku, jeśli planujemy szczególnie daleką podróż i zrobić taki research, tak, z czym się możemy zetknąć.
Tak. Czy Blik jest bezpieczny? Bo coraz częściej płacę Blikiem, co więcej, pobieram pieniądze z bankomatów Blikiem, wrzucam sobie kod i zamiast, jak nie mam karty, to dzięki temu, że mam aplikację, pobieram pieniądze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to jest całkowicie bezpieczne?
No, mogę sobie pozwolić na, na wniosek, że tak, e, ponieważ sama też używam. Natomiast e, zawsze muszę dopowiedzieć pewną ważną regułę. Jest bezpieczny, jeżeli przestrzegamy zasad Blika. A, a czego często nie przestrzegamy i skąd czasami mit, że może być niebezpieczny. E, Blik mm, nie powoduje, że transakcja dochodzi do skutku przez samo wpisanie kodu Blik, jeżeli na przykład tego kodu używamy, tylko w aplikacji dostajemy takiego pusha, komunikat z kwotą i rodzajem transakcji. I my często nie czytamy.
No to przykład osiemset złotych. Mhm.
Tak, nie czytamy, klikamy szybko. I tak jak powiedziałam o tych, tak, powiedziałam o tych skradzionych kontach na Facebooku.
I zatwierdzamy.
Niestety ludzie nie weryfikują tych próśb często, przesyłają kody Blik i szybko klikają, a tam jest kwota nie sto złotych, a na przykład tysiąc złotych, tak? Więc jeżeli przestrzegamy...
tysiąc złotych to chyba Blikiem nie można puścić. Chyba osiemset można.
Można, można, zależnie od limitu.
Można, tak?
I właśnie jesteśmy przy podróżach.
A, okej. Okej.
Zachęcam do tego, żeby zweryfikować swój limit płatności.
To ja mam chyba osiemset złotych chyba, no, ale okej, wystarczy mi.
Może, <laughs> może nas ochronić. W zależności od banku i takich indywidualnych rzeczy może być różne. Z Blikiem jeszcze bardzo ważna rzecz, że jeżeli mądrze go używamy, to może nas ochronić przed fałszywymi stronami w pewnym sensie. To znaczy, dlaczego ja chętnie wybieram akurat tą formę płatności? Dlatego, że jak jestem na stronie, to nie muszę podawać numeru karty i tego kodu C V V, tylko kod Blik. Kod Blik ma pewną ważność, tak?
Tak, chyba dwie minuty.
I mam ileś tam sekund, żeby kliknąć i potwierdzić.
Chyba tak, sto dwadzieścia sekund chyba.
I to sprawia, że ja się czuję bezpiecznie też dlatego, że nie podaję swoich poufnych danych, w sensie danych karty, danych bankowości, tylko ten kod Blik, który ma limit, limit ważności. No i oczywiście ja zawsze weryfikuję, co mi się wyświetli na aplikacji bankowej.
Chyba najbardziej popularne teraz oszustwa przeciwko naszym kontom i naszym pieniądzom to są oszustwa, kiedy dostajemy jakiegoś es em es-a, że właśnie dopłać za paczkę złoty dwadzieścia, bo nie możemy ci dostarczyć, albo ostatnio miałem telefon, jakiś pan zadzwonił do mnie chyba z białoruskim akcentem i powiedział, że chce mi dać pieniądze za bitcoina, którego kupiłem kilka lat temu, ale ja nie kupiłem żadnego bitcoina, więc wzbudziło to moją podejrzliwość, a pan powiedział, że...
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja mówię, dobrze, dobrze, to tak starałem się dowiedzieć trochę do pewnego momentu, jak ten pan działa. I się zapytałem, ale proszę pana, to co mam zrobić teraz? Mówi, proszę pana, jak jest pan przy komputerze, to proszę tutaj wgrać taką aplikację. To pomyślałem sobie, aha, no to jesteś, jesteśmy w, jesteśmy w domu.
Aha. Powiem, jaką aplikację.
To znaczy, gdybym pewnie wgrał tą aplikację, pewnie przechwyciłaby wszystkie moje dane i miałbym wyczyszczone konto.
Mhm. Tak, to jest prawdopodobnie aplikacja w pełni legalna, co ciekawe, aplikacja zdalnego pulpitu, tylko ona służy innym celom. Zazwyczaj służy do tego, żeby na przykład ekspert I T, e, pomógł nam w naprawie, e, w skonfigurowaniu czegoś na naszym komputerze. Oszuści starają się nas przekonać, że to jest aplikacja, która pomaga nam, e, na przykład do zalogowania się na platformie, do odwirusowania. No różne są preteksty.
Czyli on przechodzi wtedy na mój komputer, wchodzi, ma nad nim władzę i przechwytuje na przykład wszystkie konta, które mam w logowaniu i jest w stanie wejść.
Tak, zdalnie łączy się. Dokładnie.
I...
Zdalnie się z nami łączy i prosi nas często potem, proszę zalogować się do swojej bankowości, to ja coś pokażę na przykład, tak? E, tutaj kolejny krok.
Ale jak mam dwuetapowy y, sposób zatwierdzania, to przecież i tak nie pobierze moich pieniędzy, bo ja musiałbym to zatwierdzić na...
Tylko teraz zadajmy sobie pytanie, gdzie on jest. On jest na naszym urządzeniu, jest zdalnie, ale na naszym urządzeniu. I jeżeli popro-, e, tak jakby, bo zastanówmy się, on nas często prosi, żebyśmy wyrazili zgodę na dostęp zdalny w tej właśnie aplikacji, a kolejno często prosi nas, nie bez przypadku, żebyśmy to my sami, my sami zalogowali się na tej bankowości i on z perspektywy naszego jakby urządzenia potrafi dokonać jakiejś transakcji, więc tutaj ostrzegam aplikację zdalnego pulpitu, nie wiem, czy powinnam je wymieniać, ale no to może warto powiedzieć, na czym one polegają.
Ale na naszym telefonie też jest wtedy?
TeamViewer, AnyDesk, Quick Support.
Jeszcze raz?
TeamViewer, AnyDesk, Quick Support.
Mhm.
Są w pełni legalne, nie chcę zaburzać tutaj P R-u. Są to aplikacje dobre, ale nie służą do odwirusowania telefonu przez eksperta, czy od bitcoinów, czy od kryptowalut, czy, czy pracownika banku, tylko służą zupełnie do innych celów i powinniśmy być świadomi, jak ich używać, tak? Tutaj
Czyli uważajmy na każdy telefon, który ktoś chce nam dać jakąś korzyść na przykład, albo chce, nie wiem, jakieś paczki, jakie, jakiego rodzaju jeszcze są te y, oszustwa, z czego oni najczęściej korzystają?
E, tak, przede wszystkim może warto powiedzieć na początku, że często spoofują numer telefonu, czyli potrafią, spoofują, wyświetlają dowolny numer telefonu, taki jaki chcą.
Co robią? Spoofują, czyli? A tak.
Dzisiaj chcę być pracownikiem banku, sprawdzam w internecie, jaka jest infolinia dużego banku w Polsce.
Czyli dzwoni do mnie mBank na przykład, chociaż wcale nie dzwoni do mnie mBank.
Na przykład jest to niestety technicznie możliwe. No i potem ma swój skrypt rozmowy i bardzo profesjonalnym słownictwem przedstawia się jako pracownik Departamentu Cyberbezpieczeństwa i na przykład mówi nam, tak, że nasze konto jest zagrożone.
Są starannie przeszkoleni.
I tutaj jest kilka wariantów. Zainstaluj tą aplikację, tak, i dalej postępuj. Druga, podaj pełne swoje dane osobowe, a jak my dzisiaj mówiliśmy, już pełne dane osobowe mogą służyć zaciągnięciu zobowiązania kredytowego. Trzecia opcja, podaj blika na przykład i coś zatwierdź. Czwarta opcja, zrób przelew na konto techniczne Bo na tym koncie twoje środki są zagrożone.
Bezpieczne, a tak, a na tamtym będą bezpieczne. Mhm.
Oczywiście no, uspokajam, banki są bezpieczne i do takich e, dziwnych kroków e, w życiu by nie, nie podeszły. E, To brzmi absurdalnie, tak? Natomiast oni tak potrafią przestraszyć, zmanipulować ofiarę, że niestety no, no takie kroki nie, niektórzy czynią, tak?
Zawsze jeżeli ktoś chce nam pomóc w banku, to warto się z tym bankiem skontaktować chociażby przez aplikację telefoniczną albo telefonując bezpośrednio do banku, mimo że ten numer nam się wyświetla.
Dokładnie. Mhm. I tutaj może warto podkreślić, że banki wyszły o krok dalej. Do tej pory to pracownik banku weryfikował e, klienta. Dał teraz narzędzie e, klientom, że w aplikacji może zobaczyć, czy rzeczywiście ktoś do niego dzwoni. Dzwoni do mnie pracownik banku, więc proszę go, proszę wysłać mi pusha, komunikat, czyli na mój telefon w aplikacji, że pan to pan. Nasz bank rzeczywiście taką opcję oferuje i już coraz więcej banków też. Więc jeśli mamy aplikację, warto z tego korzystać.
Wysłuchałem panią z uwagą. Dzięki temu będę miał chyba bezpieczne ferie. <laughs> Mam nadzieję.
Mam nadzieję. Więc pamiętajmy etap planowania.
<laughs> Jeszcze raz proszę całą rozmowę wysłuchać przed wyjazdem na ferie. Bardzo państwa o to proszę. Proszę. Naszym gościem była pani Paulina Krakowska, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa banku P K O B P. Bardzo, bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo.